Okej, witamy Was na Pyrkonie. Mamy tutaj do czynienia z jednym z pracowników Waneko. I chcielibyśmy się zapytać, jak to właśnie wygląda teraz, bo mieliście bardzo fajny motyw z tym prima aprilisowym żartem. Dużo ludzi właśnie, jak mówisz, wam cały czas nie wierzy i jak to wyszło, że tak postanowiliście zrobić taki żart, bo w sumie drugi rok z rzędu.
No tak. Znaczy, przyznam się szczerze, że w zeszłym roku, jak ogłaszaliśmy Bradley no Basha, to to było dzieło przypadku. Po prostu dokładnie tego dnia przysłali nam umowę. Po prostu mogliśmy już ogłaszać. Mieliśmy przygotowane coś innego, coś już, co pamiętam, było strasznie głupie, ale stwierdziliśmy, że skoro jest taka okazja, to czemu by nie? I skorzystaliśmy. A jeżeli chodzi o ogłoszenie z tego roku, czyli właśnie Acony, to które przy okazji pokazuje, istnieje, jest prawdziwe. Zbliżenie.
Po polsku, po polsku.
Tak, istnieje. To z tym planowaliśmy to już od kilku miesięcy. Nie mówię, że od początku wzięliśmy akurat ten tytuł, żeby ogłosić w 1 kwietnia, ale jak zastanawialiśmy się, kiedy go wsadzić w nasz plan, jak go ogłosić, to pomyśleliśmy 1 kwietnia. Idealnie.
Dobrze, a jak wygląda u Was motyw z light novelami? Bo teraz zaczęliście wypuszczać właśnie Marię Zerową, tak, puste pudełko i jak to teraz wygląda? Jak wygląda sprzedaż tego light novel?
Znaczy, przyznam się szczerze, że mieliśmy właśnie tutaj na Pyrkonie premierę drugiego tomu i skończył nam się koło początku drugiego dnia, ale na szczęście nam przywieźli i zostało nawet jeszcze trochę, ale może się sprzedadzą do 16. Więc jeżeli chodzi o sprzedaż Marii, to nie możemy narzekać, zwłaszcza że jest spore grono takich oddanych fanów tego tytułu i oni zachwalają sami, zachęcają swoich znajomych, więc to tak trochę nam ułatwia sprawę. Więc z Marii jesteśmy zadowoleni i mamy jeszcze w planach dwie kolejne nowelki. Jedną to No Game, No Life, to będzie w 10 lipca i 20 czerwca będzie nowelka z serii Tokyo Ghoul.
A właśnie, jak w ogóle wygląda ta sprzedaż nowelek, bo u nas tak w sumie w Polsce to ciężko było z tymi nowelkami do tej pory. I co tak was wzięło na te nowelki, że postanowiliście teraz ruszyć z nimi? Bo tak w sumie tak dużo ludzi, widzę, dużo studii zaczyna wydawnictw ruszać z nowelkami. Jestem ciekawy, jak to u was było.
Znaczy to wersja taka najbardziej szczera i uczciwa brzmi tak, że po prostu wcześniej wszyscy się bali je wydawać, bo było takie przekonanie, że nowelki to są książki, a książki w Polsce to się sprzedają tak średnio, więc nikt tego po prostu nie brał. Sam pamiętam, jak na kilku panelach ktoś się właśnie pytał, czy wydamy tą czy inną nowelkę, to ja mówiłem, nie no wiecie, bo książki słabo się sprzedają, a Mangi to jest powiedzmy jakiś drobny segment rynku, więc to będzie nisza w niszy i się to nie opłaca. A potem właśnie wydawnictwo Kotori zaryzykowało z Sword Art Online'em i właśnie wszyscy się przekonali na własnej skórze, że to się sprzedaje, że ludzie są zainteresowani. I to właśnie zachęciło innych wydawców, zachęciło nas, zachęciło JG, JPF nawet. Więc to myślę, że jeżeli można by wskazać takiego ojca lub matkę pojawienia się wszystkich nowelek w Polsce, to jest to Sword Art Online. Można tej nowelki nie lubić lub lubić, ale właśnie od niej wszystko się zaczęło. Tak jakby.
Aha, dobrze. A jak właśnie wygląda sprzedaż nowości newconowych, które były, na przykład Gangsta, Dragon's Rioting, jak wygląda sprzedaż tego? Bo to był w sumie duży boom był i jednocześnie różne zachwyty i nie tylko zachwyty. Jak to właśnie wygląda?
Znaczy z Gangsty jesteśmy zadowoleni, bo to ma również swoich fanów, są fajne rysunki, jest akcja, więc czego chcieć więcej. A Dragon's Rioting na początku było trochę słabiej, bo sporo osób potrzebowało trochę, żeby się przekonać, ale teraz nawet jakby jesteśmy na Pyrkonie, to właśnie wyprzedał nam się cały drugi tom, z pierwszego zostało tylko kilka sztuk, więc ludzie potrzebowali trochę czasu, żeby się przekonać, że to pomimo tego, że to nie jest najbardziej znane ecchi na świecie, to i tak jest to coś, czym warto się zainteresować. I co prawda liczymy, że będzie jeszcze lepiej, ale i tak jest już okej.
A tak jeszcze tak na sam koniec zapytam z ciekawości, czy jest szansa, żebyście podpowiedzieli, co będziecie w najbliższym czasie jeszcze mogli chcieć wydawać w tym stylu, jakieś, nie wiem, takie zajawki może?
Okej. Znaczy 15 kwietnia będziemy ogłaszać nasz kolejny tytuł. I też od razu, jeżeli się nie mylę, od razu będziemy też ogłaszać go z polską wersją tej, no, obwoluty, bo już mamy wszystko zaakceptowane z tego, co pamiętam. I to będzie... Właśnie jakiej podpowiedzi użyć, żeby nie zepsuć zabawy. Jest to coś, co ma anime, może tak powiem. Wiem, że to strasznie zawęża <laughs> zakres poszukiwań, ale jest to anime, jest to nawet nie takie stare anime.
Okej, to dziękuję bardzo za miły wywiadzik, dzięki wielkie.
Wzajemnie. Dziękuję.